Czy półtora roku to dużo? Ja w ciągu ostatniego półtora roku jedyne co osiągnąłem to dodatkowe osiem kilogramów. A co oznacza półtora roku w branży gier? C D Projekt Red potrzebował trzech lat, żeby doprowadzić już wydaną grę do stanu pełnej grywalności. Minęło półtora roku od premiery Counter-Strike'a dwa, a Valve nadal nie potrafi doprowadzić go do grywalnego stanu. To już cztery lata od premiery P S pięć, a ja nadal nie mam powodu, żeby kupić tę konsolę. Red Dead Redemption dwa wyszedł ponad sześć lat temu, a my nadal nie mamy graficznie lepszej gry. Zrobiłem listę ikonicznych gier F P S, żeby poznać lepiej ten gatunek. Po Wolfensteinie trzy D czas na Dooma, który powstawał zaledwie piętnaście miesięcy. Jak zatem I D Software było w stanie w półtora roku zrewolucjonizować cały gatunek? Zacznijmy jednak od historii. Wolfenstein trzy D był sukcesem. Był tą grą, która pokazała ludziom, czym są strzelanki z widokiem z pierwszej osoby. Stała się ona hitem i to była wystarczająca motywacja, by wyciągnąć kreatywność i zapał jej twórców, Johna Carmacka i Johna Romero oraz całej ekipy I D Software na najwyższy poziom. Nie będę was trzymał w napięciu, no bo umówmy się, nie da się trzymać w napięciu tego, czy Doom był sukcesem. Można to wywnioskować po samym sposobie, jakim ja się wypowiadam na temat tej gry, prawda? Ale Doom był nie tylko dobrą grą i kolejnym przedstawicielem nowego gatunku, on był fenomenem. Co ciekawe, tak jak to było przy Wolfie, tak i tutaj postawiono na model shareware, czyli znowu pierwsze epizody rozdawano za darmo. Efekt? Gra była kopiowana z dyskietki na dyskietkę szybciej niż rozchodziły się plotki na szkolnym korytarzu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku podobno Doom znajdował się na większej ilości komputerów niż Windows. Tak, dokładnie. Jeśli mieliście peceta w tamtych czasach, to prawdopodobnie graliście w Dooma, a jeśli nie, to albo wasz komputer był za słaby, albo nie mieliście kolegów. Zakłada się, że około dwadzieścia milionów ludzi zagrało w Dooma w ciągu dwóch lat od jego premiery. Nawet na dzisiejsze standardy, no to jest bardzo dużo. Tak, Doom ma fabułę, oficjalnie, ale umówmy się, kto na nią zwraca uwagę? No dobra, ale dla porządku. W grze wcielamy się w bezimiennego bohatera, fanom znanego jako Doomguy, który musi stawić czoła demonom na Marsie, a później w piekle. I czy historia w grze jest? No jest. Ale czy gra daje ci chociaż moment, żeby zastanowić się nad jej sensem? No nie. Doom nie opowiada historii. On ci daje ją przeżyć, a raczej przetrwać. Na ekranie dzieje się tak dużo, że zanim zdążysz zadać sobie pytanie, dlaczego Mars jest pełen demonów, już musisz zrobić unik przed kolejnym atakiem. Tak, to był wciąż ten czas, w którym John Carmack twierdził, że fabuła w grze jest tak istotna jak fabuła w filmach dla dorosłych. I poniekąd Doom jest dowodem na to, że ta wypowiedź jest prawdziwa, ale dla tamtych czasów. I choć gra jest fenomenem nawet w dzisiejszych czasach, uwierzcie mi, że po przeczytaniu chociaż jednego okienka z fabułą, kolejne pewnie będziecie skipować. No bo już ChatGPT wymyśli wam lepszą historyjkę do tego, co się tam dzieje. A co się wyprawia tam audiowizualnie?
Jeśli Wolfenstein trzy D był protoplastą, no to Doom to dzieło sztuki. W latach dziewięćdziesiątych wyglądał jak gra z przyszłości, a dziś ma status retro arcydzieła. Styl graficzny, pikselowe potwory i dynamiczne efekty świetlne mają swój niezaprzeczalny urok. A muzyka jest genialna. Soundtrack autorstwa Bobby'ego Prince'a to mieszanka thrash metalu i chiptuna, czymkolwiek on jest, który idealnie odzwierciedla tempo i charakter gry. Nie ma już tych dziwnych, sprawiających czasem wrażenie losowo pozlepianych dźwięków. Mamy w końcu soundtrack, który narzuca tempo i po prostu idealnie pasuje do gry. On jest dokładnie taki, jaki gra potrzebowała. Słuchasz tego i czujesz, że żyjesz. Czujesz, że musisz rozwalić wszystko, co się rusza przed twoimi oczami. Inspiracje muzyczne są dość jasne, bo mamy tu nawet bezpośrednie nawiązania do kawałków Metalliki czy Slayera. I tak jak Wolf jest już trochę archaiczny i te okularki nostalgii są wymagane, tak Doom wydany w tych czasach jako gra, myślę, że nadal by znalazł szerokie grono odbiorców. Chociażby za sam swój styl. Warto wspomnieć o tym, z jaką precyzją twórcy podchodzili do tego, by gra stała się jak najlepsza w miarę możliwości. By uzyskać jak najlepszy wygląd potworów, artyści najpierw tworzyli modele z gliny lub lateksu, a potem robili im zdjęcia i konwertowali je w dwuwymiarowe sprite'y. Genialne! Kolejny z powodów, dla którego ta gra jest ponadczasowa. Także graficznie i dźwiękowo te półtora roku między Wolfensteinem a Doomem sprawiły gigantyczną różnicę. To jest taki skok poziomu, którego nie widzimy teraz nawet w ciągu dekady, bo przypominam, że Red Dead Redemption wyszedł już prawie osiem lat temu, a mało która gra w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku jej chociażby dorównuje. A co można powiedzieć o gameplayu? Wolfenstein trzy D opierał się na przedzieraniu korytarzy, strzelaniu z kilku rodzajów broni różniących się od siebie głównie prędkością, z jaką lecą naboje, do przeciwników, którzy różnili się między sobą ilością H P i kolorem munduru. Tu rozgrywka polega na strzelaniu z kilku rodzajów broni, do wielu rodzajów przeciwników, na mapach, które nie są już takimi labiryntami. Broni jest dużo, każda strzela odczuwalnie inaczej, przeciwnicy są różni, atakują nas na różne sposoby, a mapy już nie są takie płaskie, no bo możemy teraz wejść i w górę, i w dół po schodach, popływać w wodzie, a nie tylko wyobrazić sobie, że udajemy się w górę windą na końcu etapu. To jest ogromny skok jakości. Wiele z poziomów zapadło mi w pamięć i choć w większości polegają one na szukaniu kluczy, otwieraniu przejść i drzwi oraz masakrowaniu setek przeciwników, są tak skonstruowane, że czujesz unikatowość każdego z nich. W Wolfie mniej więcej one się z sobą wszystkie zlewały. I to jest coś, co moim zdaniem I D Software doprowadziło z czasem do perfekcji, właśnie level design. Więc tak, technologicznie wszystko zostało dopracowane, bo jest dużo więcej do roboty, więcej do testowania, a ponadto można dodać, że sama gra jest po prostu większa i szybsza. Ze względu na to, że to dopiero druga gra z gatunku, to muszę znowu ją porównać do Wolfensteina trzy D. Tam trzeba było stawiać na kalkulowane poruszanie się i zapamiętywanie lokacji przeciwników.
W Doomie jest jeden wielki, czysty rozpierdol. Skaczemy po rodzajach broni, robimy uniki, jesteśmy non-stop w ruchu, bo stanie w miejscu to chyba najgorsza możliwa taktyka. Ta gra jest super dynamiczna i tą dynamikę zachowała przez te trzydzieści jeden lat od premiery. Chwil na złapanie oddechu jest niewiele. Zazwyczaj tylko w momentach, w których musimy zastanowić się, czy nie potrzebujemy wrócić do któregoś z poprzednich pomieszczeń. Uwielbiam tempo tej gry, dopracowanie, to jak wiele możliwości daje zarówno dla casualowego gracza, jak i dla spoceńców, którzy chcą grę na przykład speedrunować. No i w końcu w grze jest ciężko się zgubić, no bo została wprowadzona mapa. Tak, jak gdzieś się zgubimy, możemy przeanalizować całą lokację, a nie błądzić na ślepo po jednakowych korytarzach. Doom jest esencją tego, czym powinien być dynamiczny shooter, który oprócz rozwałki zachwyca również lokacjami. Do tego ta muzyka w tle, która wręcz nas zachęca, byśmy napierali do przodu, rozwalali wszystko z wokół, no coś pięknego. Warto też wspomnieć, że Doom był rewolucyjny również w kwestii multiplayera. Nie, nie jest on pierwszą grą sieciową, ale jest pierwszą, która wprowadziła tryb deathmatch, który był kopiowany praktycznie w każdym shooterze online w przyszłości. No, w naszym pięknym kraju tylko nieliczne jednostki mogły sobie pozwolić na ogrywanie Dooma po sieci, ale na przykład w Stanach ten tryb rozgrywki miał całkiem spore grono odbiorców, które oceniało całe doświadczenie bardzo pozytywnie. Mimo ograniczeń technicznych spowodowanych niestabilnym połączeniem przez modem. Takie stare urządzonko do łączenia komputerów w sieć wydające śmieszne dźwięki. I czy Doom ma wady? No jasne, można zginąć. Ha, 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 no wiem, bardzo śmieszne, ale tak na poważnie, największym problemem Dooma jest prawdopodobnie sterowanie, które jest dość archaiczne, szczególnie jeśli gracie w oryginalną wersję. Nie mamy tu też możliwości celowania w pionie, co jest dość specyficzne, bo jednak przeciwnicy mogą być usytuowani na wyższym poziomie niż znajduje się nasza postać. W takich sytuacjach musimy na słowo honoru zaufać grze, no i pociski lecą po prostu wyżej lub niżej w zależności od tego, gdzie się ten przeciwnik znajduje. I robi się to trochę problematyczne, gdy mamy przed sobą kilku przeciwników na różnych poziomach, ale wtedy gra decyduje, że strzelamy do tego, który znajduje się najbliżej nas. Trochę dziwne, że tego celowania w pionie nie ma, ale no pewnie to po prostu było trudne w implementacji. Tak czy inaczej, według mnie jest to drobna wada, której doszukuje się trochę na siłę, no bo czy by coś to pomogło? Może trochę, ale bez tego i tak Doom sobie dobrze radzi. Mimo tak wielu lat od premiery, gra nadal żyje, nadal powstają modyfikacje i to w ogromnych ilościach. Wciąż są ludzie, którzy tworzą nowe mapy, zmieniają całkowicie mechaniki, bawią się tylko jak mogą i naprawdę, nieraz to są naprawdę godne uwagi produkcje, na przykład Doom R P G, który całkowicie zmienia grę w ogóle w inny gatunek. I na pewno też każdy z was słyszał o tym, że Dooma da się uruchomić praktycznie na wszystkim. Widziałem na taki filmik na YouTubie, że ktoś uruchomił Dooma na bakteriach. No to tylko dowód na to, że ta gra już jest czymś więcej niż tylko grą. I abstrahując już od modyfikacji i portów, przez najbliższe lata po premierze Dooma zaczęło pojawiać się setki klonów, które chciały być Doomem. Wiele z tych gier jest podobno udanych, wiele wśród nich jest krapiszczy, no ale to tylko jedno udowadnia, że Doom spowodował ogromny boom na shootery.
Czy więc półtora roku to jest wystarczający czas, żeby stworzyć grę, która zrewolucjonizuje cały gatunek? Oczywiście, że tak, tylko że pamiętajmy, że w latach dziewięćdziesiątych i to przy gatunku, który dopiero raczkował. Doom jest absolutną klasyką i bardzo ważnym krokiem w rozwoju F P S-ów. Wydaje mi się, że I D Software zrobiło wszystko, co się dało, by w kolejnym shooterze w ich portfolio podnieść każdy element poprzednika na wyższy poziom. Bronie? Więcej i ciekawsze. Poziomy? Przyjemniejsze i lepiej zaprojektowane. Przeciwnicy? Różnorodni i inteligentniejsi. Tempo gry? Szybsze i jeszcze bardziej wciągające. No a grafika i dźwięk? Ponadczasowe. Celowo nie wymieniałem wielu elementów gry, takich jak ilość etapów czy rodzaje broni. Uważam, że nawet w dwa tysiące dwudziestym piątym roku warto sięgnąć po ten tytuł i do tego was zachęcam. Nie dajcie się omamić tym, którzy mówią, że żeby bawić się dobrze w stare gry, potrzebna jest nostalgia. Ja nigdy w życiu w Dooma nie grałem, a w momencie jego premiery miałem zaledwie kilka miesięcy, a grając w niego teraz, bawiłem się genialnie. To jest ten tytuł, który nazywany jest legendarnym nie bez powodu i którego nadrobienie wydaje mi się obowiązkowe. Nie tylko z powodu jakiejś growej ciekawości, ale dlatego, że sposób, w jaki została zaprojektowana, może w dalszym ciągu uczyć młodych twórców, jak się powinno robić gry. Także to dopiero drugi tytuł w tej serii, a ja już sam sobie odpowiedziałem coś takiego fajnego w F P S-ach. Nieważne, jeszcze wiele rewolucji i zmian przed nami, a kolejny przystanek to kolejna legenda, o której wydaje mi się, że mam dość nietypową opinię. Trzymajcie się i do zobaczenia.